Zapraszam do świata mądrych bajek ze starej szuflady. Witajcie, kochani. Co się stanie, gdy całe lato gra się na skrzypcach, a zimę spędza z pustym brzuszkiem? Zapraszam na mądrą i pouczającą bajeczkę pod tytułem Konik polny i mrówka. Letnia lekcja. Jesteście gotowi? Zaczynamy. W ogrodzie pod lipką życie toczyło się w rytmie słońca, śpiewu ptaków i skrzypiec. Tak, tak, skrzypiec. To konik polny Felek, artysta z sercem na dłoni, dzień w dzień siedział na źdźble trawy i grał serenady, walce, mazurki i inne muzyczne cuda. Och, lato, lato to pora śpiewania, grania, wołał radośnie, przeciągając smyczkiem. Kto by tam myślał o zimie? Ale jego sąsiadka, mrówka Matylda, miała inne zdanie. Felek, ty znowu nic nie robisz? Pytała, dźwigając ziarenko większe od siebie. Zima już mruga zza krzaka. Zima? Jaka zima? Śmiał się konik. Jest przecież upał. Tylko głupie ziarenko by się teraz pociło. Matylda westchnęła i już nic nie powiedziała. Pracowała od rana do wieczora. Budowała spiżarnię, nosiła zapasy i przygotowywała listę rzeczy. Ziarna, liście, suszone jagody i krople rosy w słoiczkach. Felek tymczasem grał, śpiewał, spał w hamaku i opalał się na listku, jak na plaży w Egipcie. Ty to masz życie, westchnęła raz pszczoła Pola, przelatując obok Felka. Tak, życie jest po to, by się nim cieszyć, odpowiedział konik, dając koncert na trzy liście i kamyk. Ale czas płynął. Pewnego ranka słońce nie wyszło z łóżka. Niebo zrobiło się burę, a wiatr powiedział brrr. Liście pospadały, a z nieba sypnęło białym puchem. Przyszła zima. Felek obudził się w swojej trawiastej altance i zamarł. Gdzie moja muzyka? Gdzie jedzenie? A gdzie liście?
Trząsł się z zimna, stukając zębami jak kastanietami. Poszedł do pszczoły Poli. Ale pszczoły zapadły w sen zimowy. Potem poszedł do ślimaka. Ten zamknął domek na 4 zasówki. Do biedronki. Nie było jej. Poleciała do cioci na zimę. Wreszcie zapukał do drzwi zbudowanych z patyczków i liści, do mrówki Matyldy. Tak sobie przechodziłem. Czy masz może ziarenko na ząb? Zapytał, szczękając zębami. Mrówka spojrzała na niego długo. A grać to teraz nie grasz? Nie mam siły, mruknął Felek. Matylda westchnęła, ale zaprosiła go do środka. Dała mu herbatkę z kropli rosy i plasterek suszonej jagody. Ale jutro, powiedziała stanowczo, zaczniesz mi pomagać. Posprzątasz spiżarnię i wytrzesz kurz z liści, a w zamian dam ci codziennie porcję ziarenek. Obiecuję, wyprostował się Felek. A wieczorem mogę grać do kolacji tak cicho, cichuteńko, tylko dla ciebie. Od tego dnia Felek zrozumiał, że muzyka jest cudowna, ale kromka chleba i ciepły kąt też się przydają i że w życiu najlepiej gra się w duecie z rozsądkiem. A jaki morał z tej bajeczki? Warto cieszyć się chwilą, ale nie zapominajmy o przyszłości. Praca i zabawa powinny iść w parze, jak duet skrzypiec i bębenka. A ty wolisz być jak Felek czy Matylda? A może trochę jednym i drugim? Pa!